Hej, to Piran, poranny unboxing. Mam jeszcze w gardle tą poranną żabę. W każdym razie mam tutaj paczkę od Thrunite'a. Napisali do mnie chwilę temu i spytali, czy nie chcę się pobawić jakimiś ich nowymi latarkami. Zaproponowali mi trzy i wybrałem tą nową wersję TN12. Jest ciekawa z jednego powodu, zaraz Wam o nim opowiem i pokażę. Natomiast same te latareczki bardzo przyjemnie mi się ich używa, przyznam szczerze. Wcześniej miałem jeszcze jedną starszą wersję TN12, natomiast oddałem ją Filipowi za coś tam. Ta została ze mną, jest to nowszy model z oznaczeniem 2016. A z tego co pamiętam, w stosunku do poprzednika trochę jaśniejsza, zmieniony przycisk na metalowy i takie tam duperele. Zobaczymy, co będzie w tej. A paczkę dostałem już chwilę temu, chyba z tej strony. Natomiast totalnie nie miałem czasu jej otworzyć, nawet napisała do mnie pani z Thrunite'a, czy już dostałem paczkę i czemu nie robię filmu. Okej, dobra. W środku jest tylko i wyłącznie latarka. Obyło się bez noża. Jakaś dziwna gumka. Co tu mamy? Thrunite tc12 V2 ma coś tam. Cold Vice, czyli pewnie zimny biały. I fajnie, bo wolę latarki z zimnym białym. Co prawda wypalają oczy, ale jakoś tak przyjemniej oświetlają. Lepiej wszystko widać. Od białego światła robi się taka atmosfera namiotu. Dobra. Co my tu mamy? Hello, thanks for your order from Thrunite. Ja dostałem tą latarkę oczywiście za darmo do testów w zamian za zrobienie materiału. Ostatnio wszyscy mówią to w filmach, więc ja też będę to mówił, chociaż <laughs> chyba jest to logiczne. Dobra, mamy tutaj jakiś spreadsheet. Zobaczymy, jak się poprawiły w jakiś tam sposób parametry, jeśli się poprawiły. Jeśli dobrze pamiętam, turbo w tej ma 1050. Tutaj jest już 1100 lumenów. Na high ma 472, medium 221 lumenów na low i ten tryb najsłabszy, czyli Firefly, ten to jest pół lumena.
Czyli już widzimy, że jest trochę lepsza niż ta. Czy jest naprawdę lepsza? Nie wiem. Oznaczenie waterproofu IPX8. Podobno 2 metry zanurzenia. Mamy też oznaczenia, co znaczy kolor diody. Dobra, przyjrzyjmy się samej latarce. Jest o tyle ciekawa, tc12V2. Trochę brzydko odbity tutaj ten napis. W każdym razie, co jest najważniejsze? Jest dodana opcja ładowania z USB. Zaraz wypróbujemy, czy to faktycznie działa. Chciałem naładować, znaczy spróbować naładować z komputera i chciałem spróbować naładować z powerbanku. Jednakowoż tak się okazuje chyba, że mój tata bez pytania wywiózł powerbank <laughs> do Austrii na narty ze sobą. W każdym razie kiedyś na pewno wypróbuję. Mamy w zestawie kabel jakiś tam pasujący, dodatkowe zaślepki, smycz i pokrowiec. Zastanawia mnie, czy sama ta gumka wystarczy, żeby latarka była wodoodporna. Nie wydaje mi się. Czy w środku jest ogniwo? Podobno miało być. Jest ogniwo i jest zaślepka. Czyli jak zamawiacie latarkę, to odkręćcie, żeby się odblokował, że tak powiem, przepływ elektronów. <laughs> Dobra, włączamy tryb Firefly, jak zwykle słaby. No i chyba tak jak w poprzedniej, przełączamy po prostu pojedynczymi kliknięciami. Low. Nie wiem, co się stało. Ok, przez chwilę mi przeskoczyła. Możliwe, że jest jakaś opcja z przeskakiwaniem do poprzedniego trybu. Tak jest. Jak się nie przeklika szybko, poczeka chwilę, znowu kliknie, to wraca do najniższego trybu. To może być fajne, bo zazwyczaj używa się tych niższych trybów.
A jak już się coś oświetli na przykład szybko, to potem chcemy wrócić do niższych trybów, żeby dalej gdzieś wędrować. Taki scenariusz. Generalnie te latarki okazują się być naprawdę fajne. Nie miałem jeszcze nigdy z nimi problemu, a chociaż nie robiłem filmów, bo naprawdę ciężko mi zrobić film, który pokazywałby, jak tak naprawdę taka latarka <laughs> działa. Moim zdaniem w ogóle recenzowanie latarek jest dyskusyjne. Znaczy, możemy zrecenzować to, czy jest dobra, czy niedobra, natomiast jest dużo parametrów, które są, przynajmniej w mojej opinii, bardzo nieistotne. Na przykład jeśli latarka ma maksymalnie 1000 ileś lumenów, to tak naprawdę to jeszcze nic wam nie mówi. Raczej trzeba porównać latarki między sobą, a wiadomo, że żeby porównać latarki między sobą, trzeba mieć obydwie latarki. I no cóż, gdybym siedział głębiej w latarkach, robiłbym materiały, w których latarki faktycznie porównuję, ale nie siedzę. To jest dla mnie zwykłe narzędzie do używania jak młotek. Ma świecić i ma świecić zawsze. Tyle. Dobra. Jeszcze tryb stroboskopu zapomniałem. Pewnie przez przytrzymanie. Przytrzymanie. Tak jest. Jej! Stroboskop, disco, disco. Najfajniejsza zabawa. Gasicie światło w dużym pokoju, każecie komuś biec do ściany i włączacie stroboskop. <laughs> Podpowiedział mi to Piotrek. Pozdrawiam, Piotrek. Jeszcze wymiarowo w stosunku do siebie raczej nic się nie zmieniło. Tutaj doszła ta koronka jakby, coś w tym stylu. Podejrzewam, że tutaj jest więcej elektroniki nawalone do ładowania ogniwa. Natomiast ładowarka do ogniwa jest tej wielkości z calakiem, więc <laughs> raczej łatwo było im to upchnąć. Nie zmieniło się nic w reflektorze z tego co widzę. Może nawet ten jest trochę gładszy, bo w tym widać jakieś tam wirujące światło, natomiast w tym w miarę ładne lusterko. No i tu z tyłu nic się nie zmieniło, przyciski te same. Podejrzewam, że można wymienić między nimi tą dolną część. Co mi się nie podoba w Thrunite'ach, to oksydy. Już wam pokazuję. LED Lancer P P5.2. Kiedyś zrobię o nim film. <laughs> Już mi chyba siada bateria, bo od nowości mam tą jedną. Zwróćcie uwagę na oksydę. Noszę tą latarkę dzień w dzień. 24 godziny na dobę jest ze mną. O ile tylko mam spodnie, haha. W każdym razie jest nienaganny jeszcze ten finish. Jest idealnie czarna. Nie ma ani jednego zadrapania. Nie ma ani jednego przetarcia. Ta latarka po kilku wyjazdach, nawet nie kilku chyba. Tu gdzieś coś obtłuczone już, lekko wytarte. No, podejrzewam, że jeszcze chwila i będzie wyglądała naprawdę źle. Nie będę teraz biegł na górę po inne Thrunite, ale jakość wykończenia w chińskich latarkach jest meh. W tym wypadku Ledlenser wygrywa. Dlatego mam strasznie mieszane uczucia, bo po części zgadzam się z tym, co powiedzieli chłopaki, którzy też testowali te latarki, ale poza tym nie sądzę. To znaczy, wydaje mi się, że jednak mają swoje miejsce na rynku. Dość specyficzne, ale o tym opowiem kiedyś. Okej. Wszystko się ładnie wkliknęło. Dajcie mi 3 sekundy. Dobra, mam tutaj mój L-laptopeu. Sprawdźmy, jak z tym powinno się tu zaświecić na kolor jakikolwiek. Zaświeciło się na czerwony. Przepraszam za ręce. Pokażę wam kiedyś, co robiłem. Ale nie mogę się po tym odmyć. Sprawdźmy manual, który poinformuje nas, że jeśli dioda błyska i jest czerwona, to oznacza, że napięcie jest pomiędzy 3 a 3,2 V. Jeśli znacie się choć trochę na bateriach litowo-jonowych, które są w tym wypadku zastosowane, wiecie, że raczej powinny być wyżej niż 3,2. 3,2 to jest takie dość środkowe ich napięcie. Jeśli dobrze się podładuje taką baterię, to można z nich wycisnąć 3,7 wzwyż nawet. Można je naładować nawet trochę wyżej, jeśli moja ładowarka, też od Thrunite'a zresztą, nie kłamie. Dobra, moje odczucia. To może być najlepsza latarka, jaką miałem. Tylko i wyłącznie dlatego, że jest ładowana z USB. Otóż, możecie ją naładować praktycznie od wszystkiego. Nie trzeba ze sobą zabierać ładowarki. Można mieć przy sobie jakiegokolwiek powerbanka, który wydłuża nam czas świecenia tej latarki trzykrotnie. Możecie w tym momencie wyrzucić wszystkie te informacje, które znajdziecie tutaj. Są zupełnie nieistotne, bo możecie mieć przy sobie powerbanka, który wydłuży wam czas świecenia do tygodnia albo <laughs> miesiąca. Generalnie to może być najlepsza rzecz ever. I wydaje mi się, że teraz wszyscy producenci będą do wszystkiego pakować porty USB. I dobrze, i niech pakują. Więc już wam mogę powiedzieć, że to będzie jedna z najczęściej używanych latarek w moim przypadku, bo jest wygodna. Nie muszę za każdym razem wyciągać z niej baterii i ładować gdzieś. Świetnie. Generalnie mam w głowie taki mały projekt, to znaczy chciałbym zrobić mały wiatrak, który napędzałby <laughs> dynamo i stabilizował napięcie potem na wyjściu do 5 V. Więc w teorii, jeśli tam z tego wiatraka bym wycisnął odpowiednio dużo mocy, mógłbym w każdym miejscu na ziemi rozstawić sobie taki mały wiatraczek i ładować tą latarkę. Fucking magic. No tak, zobaczmy, czy się nie podładowuje jakoś bardziej. Nie, nadal błyska na czerwono. Generalnie każda bateria, zobaczmy, czy nie zwariuje jak. Okej, nie zwariowało. Latarka zgłupiała, dobra. Ona jeszcze nie wie, że ma... Znaczy, że straciła połączenie z baterią, nieważne. W każdym razie coś miałem powiedzieć. Wiecie co, nieważne. Skończę ten film w tym miejscu. Trochę się spieszę. Mam nadzieję, że uda mi się go w ogóle dzisiaj wyedytować, wrzucić. Będzie więcej o tej latarce, na pewno, obiecuję. Sprawdzimy, jak się spisuje z powerbankiem i w ogóle. Sprawdzimy też może, ile bierze amperów, bo mi się i tak jakiś amperomierz przyda kiedyś na USB, a coś takiego można z internetu łatwo i tanio zamówić. Więc sprawdzę też na pewno, ile czasu zajmuje naładowanie takiej latarki do końca i tyle. I tyle. W tym filmie to tyle. <laughs> Dzięki za oglądanie i jak zwykle miłego dnia. Link do latarki macie w opisie.